Asia Michalska z Verseo opowie, jak dobierać słowa kluczowe, żeby pozyskiwać wartościowych klientów. I co nieco o Joannie z SEO Verseo, związana od 6 lat. Autorka licznych publikacji blogowych i poradników skupionych wokół tematyki pozycjonowania i optymalizacji stron internetowych. Swoją wiedzą i doświadczeniem z zakresu SEO oraz marketingu online dzieli się zarówno podczas szkoleń dla współpracowników, jak i podczas szkoleń zewnętrznych dla klientów Verseo. Dość ciekawa informacja o Joannie jest taka, że przepada za literaturą faktu oraz podróżami w ciepłe miejsca z historią w tle. Muszę się pokusić o ten suchar, brzmi jak Międzyzdroje. Drodzy Państwo, łączymy się zatem z Asią? Asiu.
Cześć.
Asiu, dzień dobry. Boże, jakie masz satysfakcjonujące tło. Wygląda jak wygrany Tetris.
<laughs> Coś w tym stylu. Jeszcze tego skojarzenia nie słyszeliśmy, ale chyba zostanie w annałach firmy.
Bardzo proszę, nie potrzebuję tutaj żadnego copyrightu. Asiu, no to muszę zagadać, bo ja też kocham literaturę faktu. Coś fajnego byś nam poleciła, tak przed prezentacją swoją?
Akurat wzięłam się za nowość z wydawnictwa Znak o surfingu. Ja akurat bardziej windsurfing, ale stwierdziłam, że coś nowego, też jest to literatura faktu, człowiek opisuje, akurat jestem jeszcze na etapie jego młodości, jak się złapał zajawkę, w każdym razie pasuje i na sezon letni, tak trochę przenosi myślami Kalifornia i Hawaje. No dobra, ciepłe miejsca z mniejszą dozą historii, takiej starożytnej, ale pasuje do tego, o czym mówiłaś.
No. Słuchaj, jest, jakby trzymamy się cały czas konwencji, jest hawajska, są Hawaje, jest windsurfing, jest Joanna z Verseo, to później sobie jeszcze porozmawiamy trochę o non-fiction.
Jasne.
Dobra książka zawsze w cenie, ale już teraz, Asiu, oddam Ci głos może, co Ty na to? Czy jesteś w gotowości?
Pewnie. Oczywiście.
Joanna Michalska, Verseo, jak dobierać słowa kluczowe, żeby pozyskiwać wartościowych klientów? Bardzo proszę, Asiu.
Dzięki, Klaudia. Idealnie tutaj wprowadziłaś w temat, bo to, o czym chcę opowiedzieć, to właśnie o doborze słów kluczowych i wpływie ich na zwiększenie ruchu, no i na pozyskanie fajnych, wartościowych klientów, którzy będą skłonni wydać pieniądze w waszych biznesach po prostu.
Możecie się zastanawiać, jaka w zasadzie jest ta relacja pomiędzy widocznością, obecnością fraz w top 10 przede wszystkim, a ruchem na stronie, który tutaj będzie tą bazą pozyskiwania klientów. Odwołam się do pewnego przykładu klienta, dla którego pracuję już kilka lat i również tutaj przeszliśmy przez zmianę strony internetowej. Nie przedłużając, tak jak tutaj macie okazję widzieć na swoich ekranach, lepsza widoczność, więcej fraz w top 10 przełożyło się na większy ruch na stronie i finalnie historycznie najlepsze wyniki dla tego klienta, no i jego zadowolenie, wyrażane może w oszczędnych słowach, ale systematycznie, tak bym to określiła. Widać, że tutaj ta większa ilość fraz w top 10 pociągnęła ruch i o to właśnie tutaj chodziło. Więc widocznie warto się zainteresować tymi słowami kluczowymi, starannie je dobrać, skoro może nam to w taki sposób zaowocować. Nie chcę Was zanudzać żadną definicją słów kluczowych, od tego macie Wikipedię, macie inne źródła. Ja po prostu na potrzeby swojego webinaru stwierdziłam, że słowa kluczowe to jest wszystko to, co człowiek może wpisać w wyszukiwarkę, żeby trafić na interesujący go serwis. Słowa kluczowe nie tylko będziecie mieć w kontekście reklamy SEO, znaczy usługi SEO, ale też w kontekście Google Ads. Poza tym, jeżeli chodzi tutaj o taką moją branżę, o mój wycinek, no to słowa kluczowe przede wszystkim przywołamy w kontekście optymalizacji samego serwisu, bo to w dużej mierze wykonuje się optymalizację pod kątem określonych słów kluczowych, ale także monitorujemy nasze osiągnięcia. Jest to jakiś taki sposób sygnalizowania klientom, że SEO działa, właśnie poprzez pokazanie, jak tam te pozycje rosną, jak tam zbliżają się do top 10, wchodzą do top 10 i jakie tam są top 3 i w ogóle jedynki, to już najlepsze. Także tak się tutaj z tymi słowami kluczowymi sprawa ma. Natomiast co możemy zrobić, żeby dobrze dobrać te słowa kluczowe, żeby mieć ten fundament pod większy ruch, pod większą ilość osób, które właśnie dokonają tutaj transakcji, skorzystają z naszych usług. Wytypowałam 6 takich kluczowych w moim odczuciu elementów. Wiadomo, mam tylko 20 minut, więc to jest taki sprint przez ten temat, ale mam nadzieję, że Wam tutaj to chociaż w jakiś taki przystępny sposób zasygnalizuje, jak to wygląda. Przede wszystkim warto przeanalizować swoją stronę internetową, skonfrontować to z tym, czego poszukują nasi potencjalni klienci, zastanowić się, jakie frazy możemy użyć, a jakie są raczej na indeksie fraz zakazanych. Rozstrzygnąć dylemat, co z tym SEO lokalnym, z frazami, z nazwami miejscowości, sięgnąć po różne rodzaje słów kluczowych, a także później zoptymalizować treści na swojej stronie i tak tutaj do Mileny nawiążę.
Jeżeli chodzi o samą analizę strony internetowej, to wydzieliłabym tutaj dwa takie bloki. Pierwsza sprawa to jest analiza oferty na stronie, sprawdzenie, co my właściwie mamy tutaj, czy nasza oferta na stronie pokrywa się z tym, co faktycznie oferujemy. Nie oszukujmy się, są przypadki, że ktoś po prostu nie aktualizuje swojej strony internetowej i mimo że coś się pojawiło nowego, to strona internetowa tego nie odzwierciedla, więc no siłą rzeczy kanał pozyskiwania klientów online w tym momencie tutaj nam nie zadziała. Warto sobie tą ofertę tak uporządkować, wskazać, które jej elementy są takim naszym kołem zamachowym, które przyciągają klientów, które są wyjątkowo korzystne ze względu na marżę, coś, co jest nietypowe, co jest naszym wyróżnikiem, na przykład jesteśmy jedynymi dystrybutorami w kraju jakiejś marki, coś, co działa tak sezonowo. Mówię tutaj na dużym poziomie ogólności, bo nie znam waszych serwisów, staram się to tak właśnie wpasować, ale warto sobie tak właśnie uporządkować, nadać etykietki poszczególnym elementom z naszej oferty. A druga rzecz, którą warto sobie przeanalizować, to treści na stronie. Zobaczyć, czy one odzwierciedlają ofertę, którą ma nasza firma, to o czym właśnie tutaj wspominałam. Zastanowić się, czy szykuje się jakaś premiera i być może, chociaż nie mamy tego jeszcze produktu kup teraz, ale jakoś tak podgrzewać atmosferę, zasygnalizować na stronie, że tego już się będzie można spodziewać i to już są podwaliny pod pozycjonowanie się na takie nowości, które wchodzą. Poza stronami związanymi z kategoriami produktów czy z samymi produktami, warto też spojrzeć, co tam mamy w blogach, w sekcji blog, w aktualnościach, w poradnikach, w tutorialu, a więc stronach, które nie są tak bezpośrednio sprzedażowe, ale mają swoje miejsce w tym lejku i potrafią to wspierać. Jeżeli nam czegoś tutaj mamy wrażenie, że coś brakuje, coś nie jest wystarczająco dobrze opisane, nie jest uzupełnione, no to to jest ten moment, żeby tutaj zadziałać na tym polu. Jeżeli chodzi o same słowa kluczowe, o ich dobór, no to dobra wiadomość, że nie jesteście sami, nie jesteście tylko zdani na przegląd strony internetowej i na bazowanie na tym. Warto sięgnąć pod narzędzia, które są dedykowane. Tutaj narzędzi jest sporo, natomiast ja wytypowałam trzy. Jeden z nich jest SEMSTORM, z którego często korzystam praktycznie codziennie w swojej pracy, znam i lubię. Bardzo lubię choćby funkcję frazy z potencjałem, a więc frazy, które są blisko top 10, ale niekoniecznie jeszcze się tam znajdują. Ogólnie frazy, które są całkiem blisko top 10, to taka fajna przestrzeń, żeby wyłuskać coś, Nad czym można tutaj pracować i zwiększać widoczność serwisu i zwiększać ten ruch. Jeżeli nie chcecie iść w płatne narzędzia, no to zawsze Google Search Console. Ogólnie podpięcie Google Search Console do swojego serwisu to jest zawsze dobry pomysł, a tutaj zobaczycie, po jakich frazach, jakie frazy się pojawiały w kontekście waszego serwisu, jak wyglądało generowanie wyświetleń, jak wyglądały kliknięcia, wejścia, jaka jest też średnia pozycja. No nie jest to oczywiście codzienny monitoring, na jakim miejscu znajduje się fraza, ale też SEMSTORM, Google Search Console do tego nie służy, więc wybaczamy mu tutaj fakt, że tylko pojawia się ta średnia pozycja. Jeżeli działaliście jakoś z kampaniami Google Ads, no to na pewno znacie planer słów kluczowych i to też jest miejsce, gdzie można znaleźć trochę wskazówek, jakie słowa kluczowe warto wykorzystać do promocji waszych serwisów. Jeżeli chodzi o, jak już mamy listę, na co byśmy się mogli promować i co nam pasuje, to również taki pewien jego negatyw to lista słów, które niekoniecznie powinny być wykorzystane do promocji. Ja to sobie tak podzieliłam na trzy robocze kategorie. Jedna to frazy zakazane. Może się zdarzyć, że po prostu w jakiejś branży pewne terminy nie powinny być znajdywane. Są one zdefiniowane już na takim gruncie nawet, że prawnym, i to, że potocznie stosujemy je jako zamienniki, nie oznacza, że na stronie można je również w równie swobodny sposób wykorzystywać. Przychodzi mi tu na myśl kredyt, a pożyczka. To jest z tego, co wiem od prawników, jasno zdefiniowane, kiedy, którego terminu można użyć. I jeżeli nasza firma oferuje pożyczki, a nie kredyty, no to wtedy mamy spore wyzwanie copywriterskie, żeby w jakiś sposób to słowo kredyt wpleść w treści, ale nawet jeżeli tutaj copywriter coś takiego przygotuje, no to zawsze warto skonsultować to z prawnikiem, czy nie robimy czegoś, co może wiązać się z nieprzyjemnymi konsekwencjami. Druga kategoria to było, która już nie ma takich ciężkich sankcji, to rozróżnienie na słowa używane przez profesjonalistów w danej branży, a takie, które będą raczej wyborem Kowalskiego. I tutaj znowu się odwołam do swojego doświadczenia i pracy z klientem, który właśnie mi wskazywał różnicę między kotłem a piecem. Co wpisuje profesjonalista, a co wpisuje właśnie wspomniany Kowalski. No i trzecia grupa to brandy konkurencji. Pojawiają się pytania, czy można się pozycjonować na brand konkurencji. Jeżeli jesteście gotowi, żeby umieścić jego nazwę na swojej stronie internetowej, no to tak można spróbować. Jeśli nie, no to uznajmy, że tutaj to nie jest dobry pomysł, który zakończy się sukcesem. Natomiast znowu jest to tutaj kwestia tego po prostu mechanizmu, na jakim opiera się wyszukiwarka, że jeżeli coś jest w treści na stronie, jest to dostępne dla robotów sieciowych, no to jest szansa, że dojdzie tutaj do takiego że uda nam się zaindeksować i połączyć serwis z danym słowem kluczowym. Jeżeli chodzi o pozycjonowanie lokalne, z góry zaznaczmy, że to nie ma zastosowania na przykład w odniesieniu do sklepów internetowych, ale jeżeli już oferujecie usługi, które mają tutaj znaczenie w kontekście lokalnym, no to jak najbardziej ma to sens i wtedy można się pokusić o optymalizację na frazy lokalne z tą nazwą miejscowości, a nawet czasem warto jest dodać nazwy dzielnic, jeżeli tutaj mówimy o dużym mieście, a specyfika konkretnej usługi jest taka, że naprawdę chcemy mieć to blisko miejsca zamieszkania, blisko biura. Tak jak na przykład do lekarza to bym się wybrała do innej dzielnicy. Tutaj taka też uwaga, że ja po prostu mieszkam w Poznaniu, więc to jest całkiem spore miasto. Natomiast piekarnię to już wolałabym mieć naprawdę pod bokiem i tu bym wyszukiwała czegoś, co się znajduje w mojej dzielnicy, a nawet jeszcze lepiej, im bliżej domu, tym fajniej, tym większa szansa, że skorzystam z usług takiej piekarni. Zresztą samo Google wychodzi naprzeciw takiemu sposobowi myślenia, stara się nam wyświetlać wyniki jak najbliżej miejsca, w którym dokonujemy tego wyszukiwania. Jeśli chodzi o rodzaje słów kluczowych, tutaj znowu przygotowując się do tego webinaru zrobiłam sobie taką listę. Wychodzi na to, że bardzo lubię listy. 5 typów właśnie słów kluczowych i z góry takie zastrzeżenie, te typy mogą się ze sobą mieszać, możemy mieć do czynienia z takimi hybrydowymi. Pierwszy z nich to frazy brandowe. Jeżeli macie w ofercie coś, w przypadku których marka, producent jest wyróżnikiem, no to jak najbardziej warto sięgać po frazy brandowe. Widzicie kilka przykładów na swoich ekranach. Kolejna kategoria to frazy ogólne. To są, powiem tak, ulubieńcy wielu klientów, no bo te frazy są krótkie, one bardzo dobrze wyglądają w statystykach, bo są często wyszukiwane, natomiast mają relatywnie mniejszy potencjał sprzedażowy. Frazy ogólne są wpisywane przede wszystkim przez osoby, które są dopiero na samym początku i rozpoznają temat, spośród czego mogą tutaj wybierać. Niekoniecznie są jeszcze zdecydowane co do zakupu. Ich pewnym przeciwieństwem byłby frazy z długim ogonem, frazy longtailowe. One są rzadziej wyszukiwane, no bo każdy jakby rodzaj jest, każda fraza taka longtailowa byłaby rzadziej wyszukiwana, ale jak złożymy wszystkie frazy, które są właśnie, przynależą do kategorii longtail, no to wtedy się okaże, że to jest całkiem spory kawałek tego tortu.
tego, ile tutaj wejść potrafią wygenerować. Mają większy potencjał sprzedażowy, są szczególnie ważne dla sklepów internetowych. I tutaj znowu odwołam się do swojego doświadczenia, jak poszukiwałam pianki właśnie do pływania, no to najpierw zaczynałam tak rozpoznawczo, że tam pianka windsurfing damska, później tam dodawałam sobie grubość, zaznaczałam, że zależy mi na długich rękawach, długich nogawkach, no bo jeziora w Polsce są jakie są. <laughs> Nad morze jeszcze w tym sezonie nie dotarłam. Później również sobie dopisałam markę, która tutaj byłaby dla mnie potencjalnie interesująca, a jak już rozgryzłam rozmiarówki poszczególnych firm, to już nawet dopisywałam rozmiar. No i w efekcie osiągnęłam coś, co było hybrydą frazy longtailowej z frazą brandową i dokonałam zakupu, który mnie bardzo satysfakcjonuje. Mamy też frazy poradnikowe. To są frazy, które wspierają proces sprzedażowy, mają swoje ważne miejsce. Często odpowiedzią na nie są wpisy na blogi, które są umieszczone na blogu i z doświadczenia wiem, że są to frazy, które potrafią mieć całkiem długi cykl życiowy. Nawet niektóre wpisy na naszym firmowym blogu Verseo po kilku latach okazuje się, że są chętnie czytane, dotyczą na tyle uniwersalnych zagadnień, że nie straciły na świeżości i widzimy, że są w dalszym ciągu chętnie te wpisy czytane. Natomiast ostatnia kategoria, nazwałam ją tak trochę humorystycznie, frazy przypadkowe. To są frazy, które Google łączy z danym serwisem właśnie na bazie takiej analizy kontentu. I tutaj znów przykład z własnego doświadczenia. Audytowałam sklep internetowy z artykułami do takich robótek ręcznych i ten sklep był całkiem wysoko na frazę Józef Piłsudski na kasztance, bo po prostu w ofercie była makatka, która przedstawiała marszałka na koniu, no i Google, bazując na analizie treści, połączył sobie te frazy przypadkowe. Absolutnie nikt na nie intencjonalnie nie pozycjonuje serwisu, żaden specjalista od marketingu online nie będzie zachęcał, żeby umieszczać to na liście fraz do monitoringu, ale jak na przykład spojrzymy sobie w Semstormie, z jakimi frazami, czy w Google Search Console, z jakimi frazami jest łączony konkretny serwis, to możemy tam dostrzec takie kwiatki i jeżeli coś takiego zobaczycie, to absolutnie nie ma co besztać pozycjonera, że traci czas na pracę nad bezsensownymi ze sprzedażowego punktu widzenia frazami. To po prostu jest taki efekt uboczny optymalizacji serwisu. Mocny serwis potrafi być połączony z dużą pulą takich fraz. Ogólnie, jeżeli Was interesuje temat słów kluczowych, to zapraszam na bloga Verseo.
Pewnie na czacie wyświetli się link z jednym z artykułów właśnie o doborze słów kluczowych, tak tematycznie, jako uzupełnienie tego dzisiejszego webinaru. I ostatni punkt, bo już tutaj wiem, że muszę kontrolować czas, który mi został, to optymalizacja treści na stronie internetowej. To się trochę łączy z pierwszym punktem, z analizą właśnie oferty i analizą treści. Właśnie jeżeli tam dostrzeżemy pewne braki, no to powinniśmy tutaj zadziałać, zoptymalizować, dopisać, żeby ten content jak najlepiej prezentował naszą ofertę. W odniesieniu do sklepów internetowych warto też taki tekst uzupełnić z linkowaniem wewnętrznym, tak samo byłoby w przypadku wpisów na blogu czy faku, jak nam tutaj kontekstowo pasuje. Z takich szybkich rekomendacji, no to opisy powinny być unikalne, niepowielone. Na pytanie, ile powinno być tej treści, ja tak ze swojego doświadczenia powiem, że jeżeli opis kategorii będzie miał 2000 znaków, to jest taka bezpieczna ilość. Wiadomo, można tutaj sprawdzić, jak wygląda to w przypadku konkurencji. Też ma znaczenie, jaką mamy tutaj siłę tego serwisu. Ale te 2000 to jako taki ogólnik. Nie warto mieć tekstu w postaci jednego monolitu, jednego bloku. Podzielmy go sobie na akapity, to się łatwiej czyta, a poza tym można też dodać nagłówki o różnych rangach z użyciem słów kluczowych. Oczywiście taki tekst powinien być dostępny dla robotów sieciowych, poprawny językowo, atrakcyjny, żeby się go dobrze czytało. Warto też systematycznie rozwijać swoje treści. Jeżeli chodzi jeszcze o analizę i dobór słów kluczowych, oczywiście możecie zrobić to samodzielnie, w końcu jesteście ekspertami w swojej branży, znacie to słownictwo i profesjonalne i wiecie, jak pytają klienci, znacie też swoje własne potrzeby i również potrzeby klientów, bo wam je komunikują. Natomiast może się okazać, że czasem brakuje wiedzy o mechanizmach związanych z działaniem wyszukiwarki, z marketingiem online i wtedy warto sięgnąć po pomoc specjalisty od tego, ale jak najbardziej można też samodzielnie sobie stworzyć fajną listę. Specjalista na pewno tutaj te kwestie związane z marketingiem online, z wiedzą o rodzaju fraz, z tym, jak coś jest wyszukiwane, jak wygląda to w danej branży, na pewno tutaj zadziała. Natomiast możecie również zrobić to sami. Albo po prostu skorzystać absolutnie tylko i wyłącznie z pomocy specjalisty, który w efekcie, <laughs> przepraszam.
który przygotuje taką kompleksową listę i w efekcie będziecie tylko mieli po prostu możliwość akceptu lub jego braku. Także dziękuję Wam za poświęcony czas, za to, że tutaj byliście. Pozdrawiam i do zobaczenia.
Dzień dobry, dzień dobry. To ponownie ja. Czy słychać mnie?
<laughs>
Cześć, Asiu. Bardzo dziękujemy. Fantastyczna prezentacja, która oczywiście, nagranie z Twojej prezentacji będzie dostępne dla osób, które zarejestrowały się na stronie Online Marketing Day. Ja sobie sprawdziłam w międzyczasie i Ty polecasz książkę Dni Barbarzyńców, Życie na fali.
Tak.
William Finnegan, tak? Finnegan. Więc kochani,
Ale nie powiem Ci, jaki koniec, bo jestem w trakcie. <laughs>
pewnie mu się udało, pewnie płynął na fali. Asia, tego się spodziewajmy, na pewno mu się udało w końcu. Ja Ci polecam Króla Darknetu Nicka Biltona, pewnie czytałaś, rewelacyjna od wydawnictwa Czarna książka o tym, jak powstało Silk Road w USA.
O.
Genialna. Jestem w szoku, że jeszcze żaden Netflix ani HBO nie zekranizowało, ale polecajka taka na weekendzik.
Pewnie. Czyżby seria amerykańska?
Owszem, no a jak?
No, tam jest dużo pereł.
Jest dużo pereł, tak jak na Online Marketing Day. Z jedną z pereł już się żegnamy, także miłego dnia, Joasiu, i pozdrawiamy serdecznie cały zespół Verseo.
Pozdrawiamy zespół od Was. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Pa, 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 hej!